Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale i zapraszam do trzydziestego trzeciego odcinka mojej serii gier z mojej kolekcji. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, dzisiaj mam Wam do zaprezentowania, pokazania taką gierkę, a mianowicie grę pod tytułem Piłka Ręczna dwanaście. Na, na pudełku wiek, na pudełku oznaczenie wiekowe tej gierki jest P G trzy. Gierka jest zarówno jak i w polskiej, tak i w angielskiej wersji językowej. Yy, To są typowe jakieś mistrzostwa, czy to są mistrzostwa Europy czy świata. Wy, wybiera się po prostu daną drużynę i, i jeździ się po tych różnych y, tu, turniejach, zbiera, zbiera się doświadczenia i przeżywa się fajne, fajne emocje. Ja już y, dość dawno tą gierkę grałem i spędziłem przy niej dość, faj, yy, dość długie godziny i się świetnie przy niej bawiłem. Serdecznie polecam, bo jest warta polecenia. Yy, między innymi można za zagrać reprezentacją Polski, nie, Niemiec, yy, całą, można powiedzieć, że całą czołówką światową. Yy, piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tej gierki, czy graliście, czy macie może w kolekcji. Yy, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na, w następnym odcinku pokażę wam gierkę Sniper. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej!